Hello, hello! Witajcie kochani w kolejnym odcinku Domu pod Zorzą. Jednym ze sposobów na ulepszenie życia i osobistego zdrowia psychicznego i fizycznego jest praca nad budowaniem swojej tak zwanej wioski, czy też wspólnoty. Korzyści i plusy życia we wspólnocie i wiosce są ogromne i jest ich wiele. Pogadajmy o tym, zapraszam.
Witajcie w Domu pod Zorzą. Nazywam się Magda, jestem żoną, mamą i panią domu. Na moim kanale poruszam tematy dotyczące domu.
Przede wszystkim wybaczcie, jeżeli są jakieś dziwne dźwięki w tle, ale jest ogromna burza, deszcz leje o szyby, wiatr wieje. Jest przepięknie tylko dlatego, że jestem wewnątrz ciepłego domu. Czasami jak czytam wasze prywatne wiadomości pełne zmagania i trudów, żałuję, że nie mogę się umówić na kawkę, posłuchać na żywo i pocieszyć. Ponieważ nie jest to możliwe, postanowiłam poruszyć temat według mnie kluczowy, jeśli chcemy mieć zdrowe życie. Temat przyjaźni, czy też wioski, wspólnoty. Bo aby funkcjonować spokojnie, czego wszyscy pragniemy, jako istoty ludzkie potrzebujemy pewności, że nie jesteśmy sami, że jeśli coś, nie daj Boże, się stanie, ktoś nam pomoże, ktoś pocieszy, ktoś zrozumie. Ale nie tylko w sytuacjach złych. W sytuacjach dobrych potrzebujemy kogoś, kto będzie się z nami radował. Trudne wydarzenia są połowę łatwiejsze, gdy są przeżyte z bliską duszą, a słodkie wydarzenia są dwa razy słodsze, gdy celebrowane z bratnią duszą. Nasuwa mi się piosenka tutaj Sary Groves, Twice as Good. Link podam w opisie.
Dzisiaj przygotowujemy się na goszczenie czterech rodzin, naszych przyjaznych rodzin, na święto Dziękczynienia. Pieczemy wielką szynkę. Ja robię potrawę ze słodkich ziemniaków z cynamonem i pieczonymi marshmallows, czyli piankami marshmallows, oraz sałatkę cesarską, a znajomi przynoszą desery, bułeczki i brukselki. Robię też pastę z łososia na appetizer ze świeżo upieczonym chlebem na zakwasie. Będzie uczta.
When I wake, I know you are with me. In the dark, I can almost see you clearly. Every day, you're singing over me. Like water, my love runs free. Oh, there is nothing like your love. There is nothing and no.
Kolejną ważną rolą i cechą wioski lub wspólnoty jest to, że bez ludzi, z którymi jesteśmy blisko, nie mamy okazji do wzrostu osobistego w charakterze. Łatwo jest obczaić, kto nie miał takich okazji wystarczająco i kto nie tylko zatrzymał się w rozwoju charakteru, ale nawet cofnął, bo niestety są pewne złe cechy, które zaadoptowane świadomie prowadzą do innych złych cech. Są niejako drzwiami do innych złych cech, na przykład nieprzebaczenie.
Osoby, które świadomie nie przebaczają i trzymają urazę, w miarę czasu adoptują również zgorzkniałość w wielu innych dziedzinach. Gdy rozmawiasz z taką osobą, okazuje się, że wszyscy są beznadziejni, a pani w Starbucksie nie miała złe intencje i każdy ma na celu uczynienie tej osoby życia trudniejszym. Łatwo zauważyć, że nikt tej osobie nigdy nie wykazał czerwonej flagi, nikt z nią nie siedział w jej zranieniach i nikt jej nie ostrzegł i jej nie powiedział: hej, wiem, że cię boli, ale tak od koleżanki do koleżanki, to jeśli nie przebaczysz, to tylko ciebie to zje i się rozrośnie. Bo nieprzebaczenie jest piciem trucizny, mając nadzieję, że ta osoba, która nas zraniła, umrze.
Oh, come be with us, Holy One. In my pain, I know you can feel it. There I find the comfort in your spirit. And every day you sing it over me. Like water, my love runs free. Oh, there is nothing like your love. There is nothing and no one above. Oh, come be with us, Holy One. Oh, come be with us, Holy One. Anywhere I go.
Potrzebujemy przyjaźni i relacji. Wioska czy też wspólnota to grupa ludzi w naszym życiu, którym dajemy dostęp do naszych serc. Może to brzmieć super sentymentalnie i duchowo, ale to niekoniecznie chodzi o grupę przyjaciółek typu Ania z Zielonego Wzgórza i Diana. Bardziej chodzi o ludzi dorosłych, którzy też są w procesie dojrzewania w tej dorosłości i chcą się dzielić tym, czego się uczą i którym na tobie zależy. Oczywiście jest to proces również. Nie musi to być sentymentalne zrozumienie wszystkiego, wspólne zainteresowania, kompatybilność charakterów i inne takie. Osobiście mam bardzo różne przyjaźnie.
Z jedną koleżanką mogę porozmawiać o kontrowersyjnych tematach, a z drugą nie, ale za to z drugą zawsze się zachęcamy. I tak dalej. Każda przyjaźń jest inna i nie na wszystko. Także daj szansę różnym kobietom w swoim życiu. Nigdy nie wiadomo, jakim błogosławieństwem ktoś będzie, dopóki nie damy im szansy.
With us, Holy One. Anywhere I go, in you I find my home. Anywhere I go, in you I find my home. There is nothing like your love. There is nothing and no one above. Oh, come be with us, Holy One. Oh, come be with us, Holy One. Oh, come be with us, Holy One.
Przy takich zgromadzeniach czasami martwimy się, że nie mamy wystarczająco dużego stołu, nie mamy wystarczająco krzeseł, ale jakoś zawsze to wychodzi. Tym razem znajomi przyniosą taki długi, rozkładany stół i je połączymy oraz składane krzesła. Nigdy nie jest doskonale, ale jednak ma to dużą wartość i naprawdę buduje wspólnotę w naszym życiu. Także gdy zauważamy, że chcielibyśmy mieć kogoś w naszym życiu, chcielibyśmy kogoś poznać lepiej, to po prostu zapraszamy ich do naszego domu. Jest to również według nas bezpieczniejsze, jeśli chodzi o przyjaźnie naszych chłopców, więc zapraszamy z rodziny dzieci, z którymi oni się przyjaźnią w szkole, bo pozwala nam to również ich poznać lepiej i czuć się bezpiecznie, jeśli chodzi o te relacje i przyjaźnie naszych chłopców. A poza tym też fajnie jest obserwować, jak przez lata znajomi poznają innych, nasi znajomi poznają naszych innych znajomych i po prostu buduje się wioska. I staramy się dość regularnie gromadzić.
Jeśli nie masz wioski, wspólnoty czy też przyjaźni, nie martw się, bo najpotężniejszy sposób czy też strategia na posiadanie takowej jest w Twoich rękach. Mianowicie strategia, którą my z mężem stosowaliśmy i stosujemy, jest bycie inicjatorem. Otwórz serce i dom, a zobaczysz, że zacznie się dziać w tej kwestii relacji. Nie musi to być świętowanie i gigantyczny, elegancki posiłek. Czasem zaproszenie na pizzę jest najbardziej na luzie i bez presji. Ale gotowanie dla rodziny, którą zapraszasz, też oczywiście ma piękną i cenną stronę. Gościnność według mnie jest najlepszą strategią na budowanie swojej wioski i przyjaźni. Tak czy siak świadomie zapraszaj kobiety lub rodziny do siebie lub na kawę, a wspólnota zacznie się budować. Zachęcam do obejrzenia mojego starszego odcinka o gościnności. Link na górze i w opisie.
No i po imprezie, co oznacza, że na drugi dzień muszę odkopać basement, bo chłopcy z przyjaciółmi do późnej nocy grali w wojny i kto wie co jeszcze. Niestety nie mogę poczekać na ich powrót ze szkoły, ze sprzątaniem, bo uczę prywatnych lekcji śpiewu i pianina dzisiaj rano, więc musi być odkopane. A ja jak zawsze dziękuję Wam za wizytę w domu pod Zorzą. Zachęcam do skomentowania, polubienia tego odcinka, podzielenia się z kimś znajomym, linkiem oraz zaglądnięcia na mojego bloga www.dompodzorza.com i już zapraszam do kolejnego odcinka. Pa!